Nareszcie pora obiadu. O, też mam coś. Hot dog. Nie możesz jej zjeść, ale za to jest słodka. O nie. Chyba nas przyłapano. Pani Elżbieta szykuje się do zajęć. Oj, Małgosia, co to? Już się bałam, że upuszczę globus. Globus? Czy znowu pomyliłaś geometrię z geografią? No dobrze, siadaj. Ci uczniowie nie myślą. Puste głowy. O, Sylwia, cześć! Po co ci globus, co? Wygląda, jakby ten globus żył.
Aha!
Trochę tak jest, bo w środku jest szynszyla. Jest piękna. Nie mogłam zostawić jej w domu. To miły domek dla zwierzaka. Sylwia jest zachwycona nową koleżanką z klasy. No tak, zobacz jaki słodki pyszczek. I jej miękkie futerko. Chcę ją cały czas głaskać. O, eksperymentujesz z modą? Co to za dziwna czapka? Małgosia szybko orientuje się, że tam kryje się jakaś tajemnica. I ma rację, bo pod czapką jest wielki ślimak. Poznaj jej ulubieńca.
Wow!
To szaleństwo! Jak możesz go nosić na głowie? No, tak jest szybciej niż miałby sam tu przyjść. Ups, jest pani Elżbieta. Może pomyśli, że to nietypowa spinka do włosów. Niestety. Sylwia, co to? Nauczycielka jest w szoku. To nie wystarczy Sylwii. I teraz sytuacja jest napięta.
Oh.
Chyba rodzice Sylwii będą musieli spotkać się z dyrektorem. Pani Elżbieta traktuje to poważnie. A miało być tak fajnie. Możesz wyrazić siebie na lekcji plastyki. Marcin myśli, że jest nowym Salwadorem Dali. Każda jego praca to dzieło. Hej, Melcia! Zobacz moje nowe dzieło. Czy nie jest wspaniałe? O, ty znowu. Może zajrzysz do mojej tuby. O nie, tam coś się rusza. To jest wąż. Marcin panikuje. To dziwna reakcja. Jest taki piękny. Melcia chyba lubi swojego pełzającego przyjaciela. Dlaczego wszyscy się ciebie boją? On dalej tu jest? Ojejku, schowaj go! Nie słuchaj go. Jesteś taki słodki.
Czasami musisz spodziewać się niespodziewanego. No, pani Elżbieta może tylko pogratulować Małgosi i jej stanu. Ale brzuszek! Małgosiu, to wspaniała wiadomość. Czy to chłopiec, czy dziewczynka? Jeszcze nie wiem. Dobrze, siadaj, kochana. Marcin nie ma co liczyć na takie traktowanie. Wracaj na miejsce, zaczynamy lekcję. Nareszcie moja ławka. Czas odkryć sekret. To ani chłopiec, ani dziewczynka, to rybka w akwarium. Co? Przyniosłaś akwarium do szkoły? To śmieszne. Czy spełnia życzenia? Ale przynajmniej jest jakaś rozrywka. Cii, chowamy. Wow, Marysia ma dzisiaj taką ciepłą bluzę. Ale nie bez powodu. Ma w kapturze pieska. Hej, Puszek. Ale fajny. A co jeśli pani Elżbieta go zobaczy? Uważaj! Dobrze, tylko trzymaj kaptur. Na szczęście nauczycielka jest zbyt zajęta, żeby zauważyć czworonożnego ucznia. Och, możemy się uspokoić. Jest fajniutki. Tylko nie szczekaj, malutki. Marcin też ma ulubionego zwierzaka. Jeśli założysz psu bluzę, twój psiak będzie wyglądał jak człowiek. Ale żeby było jeszcze wiarygodniej, dodajmy ostatni detal, okulary i załóż mu kaptur. Pani Elżbieta jak zwykle pojawia się w porę, nie zwraca uwagi na dziwnego ucznia, bardziej interesuje się Marcinem i jego manierami. Zdejmij w klasie kaptur. Ciebie też to dotyczy. A, kim jesteś?
Oh.
Czy to pies w bluzie? Przyprowadziłeś psa do szkoły? Marsz do dyrektora. I ty, Dobermanie, wyjdź z klasy. Pani Elżbieta jest wściekła. To nie klasa, ale sklep ze zwierzętami. Co tu się dzieje? Kiedy uczniowie wkradają się do klasy, to jest podejrzane.
Hmm.
Ale to nie dziwne. W torebce Melci jest mały szczurek. Kiedy pani Elżbieta nie patrzy, możesz go wypuścić na spacer. Jest taka słodka. Zobacz te wąsiki, łapki i nosek. Tylko uważaj. Chyba tym razem nie wpadniemy w kłopoty. Nikogo nie wyślą do dyrektora. Niesamowite.
Melcia ma całe zoo. Wąż, szczurek, a teraz kameleon. Sylwia jest taka zadowolona. Uwielbia nowego kolegę. Na pewno nie gryzie? Muszę nakarmić tego maluszka. Sylwia łapie muchę dla kameleona. Musi być głodny. Zjadł natychmiast. Pani Elżbieta pojawia się znikąd. Jedyne miejsce, żeby ukryć kameleona, to twoje włosy. Melciu, ale masz ładną spinkę. Tak, jest super modna. Oby pani Elżbieta nie chciała dotknąć tej ozdoby. Chyba się udało. Kameleony potrafią się ukrywać. Nawet na lekcji. Pani Elżbieta też jest tylko człowiekiem i flirtuje przez telefon. Szkoda jej Marysi, która przyszła z ręką w gipsie. O, Marysiu, co się stało? Nic takiego, spadłam z deskorolki. Dobrze, że Melcia zgodziła się pomóc z plecakiem. Dziewczyny siadają na miejscach, a pani Elżbieta wraca do marzeń. Sądząc po minach dziewczyn, coś ukrywają. To ktoś, a nie coś. Zamiast gipsu jest kot. Ale to miła niespodzianka. Wszyscy uwielbiają koty. Teraz dziewczyny nie będą się uczyć. Co to, to nie. Mój mózg się przegrzewa. Muszę zrobić przerwę. Czas wyjąć pudełka śniadaniowe. Zawartość wygląda tak samo. Ale pudełko Melci ma podwójne dno. Na dole mieszka śliczny żółw.
O.
Mam nadzieję, że to twój zwierzak, a nie drugie śniadanie. Bardzo zabawne. Zuzu jest moim najlepszym kumplem. Pani Elżbieta ma szósty zmysł co do zwierząt. Ale na szczęście nic nie zauważyła. Teraz możemy dalej bawić się z moim zwierzakiem. Sądząc po wielkości tej książki, Melcia postanowiła poważnie zająć się nauką. Musi bardzo pragnąć wiedzy. To robi wrażenie. A kto się tu przemyka? O, to Marcin. Możesz pokazać swój sekret.
Wielka książka zmienia się w domek dla jeża. Ten mały zwierzak nie wie, gdzie jest. Wydaje takie śmieszne dźwięki. Ale Marcin nie jest zachwycony. Nie przepada za jeżami. A do tego się ukuł. Znowu pojawia się pani Elżbieta. Marcin, zabieraj nogi z ławki. A domek jeża znowu zmienia się w książkę. Marcin dostaje kazanie, a Melcia pochwałę. Czy nie powinno być na odwrót? Już dobrze, Marcin. Najważniejsze, że nikt nie zauważył jeżyka. Podobał ci się nasz filmik o zwierzakach w szkole? Chciałbyś zabrać pupila do klasy? Daj nam znać w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych szkolnych lifehacków na Troom Troom Select.